Cześć, z tej strony Viriani.
Lorkain!
Mamy dla was e, serię. Serię zadań, która pozwoli nam otrzymać ukończony prototyp miecza, szczególnie przydatny dla klas typu gladiator, czyli zadających obrażenia z broni, e, ponieważ ma ona wysoki, wysoką regenerację mm, i na pewno się przyda. Zaczynamy,
Czyli mówiąc krótko, nam to jest w ogóle niepotrzebne.
zaczynamy w miejscu tym tutaj, jest to fort w Maszkarelu i idziemy w stronę Tyrfasul, bądź jak kto inaczej woli, równin Tyrhaddaru. Cokolwiek, ważne, że idziemy przez ten las. Jeśli śledzicie nasze materiały, to wiecie, że już tędy szliśmy. Właściwie nawet dwa razy, bo raz kiedy pokazywaliśmy, jak, jak się dostać do Tyrhaddaru, a raz kiedy wykonywaliśmy kampanię.
Ludzie, to nawet ja o tym nie wiem, że tu byliśmy.
W ogóle śmiesznie to powiedziałem, jakąś kompanię czy coś takiego.
Nie wiem, powiedziałeś akurat dobrze.
<laughs> Ale słyszałem to inaczej u siebie. Także idziemy ścieżką w stronę lasu.
Złapałem. Jakby się patrzy, to nie idziemy w stronę lasu, bo cały czas jesteśmy w lesie.
Teraz już tak.
Przed chwilą też byliśmy, tylko takim mniejszym.
W takim nie lesie.
A tam. Czepiasz się.
Hmm. No, można by tak w sumie powiedzieć. Łódź.
I widzisz, i, zap i zapomniałem ci powiedzieć, że... No, dobra. <laughs> Nie, no bez... No nie wiem. Już nagrywałem porządnie. To jest poważny materiał. Nie powinienem się śmiać, nie powinienem mieć jakichś dziwnych rzeczy.
Nie powinienem się odzywać.
Tak, najlepiej tak będzie.
I teraz tak, w tym miejscu wbijamy na zachód.
I widzimy dramatyczną scenę. Biedny drwal jest męczony przez niedźwiedzie. Znaczy nie drwal, tylko nieznany wojownik.
<laughs> Oczywiście. I teraz to, co musimy zrobić, to zabić mu te niedźwiedzie i porozmawiać z nim, żeby dowiedzieć się, o co mu tak właściwie chodzi. Co on od nas chce. A chce on, żebyśmy go zaprowadzili w jakieś bezpieczne miejsce, ponieważ jest wyczerpany.
I might not be a creature of the ancient gods, but I know what fun is, and this promises
I jest dosyć nagi. <laughs>
No właśnie, dosyć. To miał być mój tekst.
Jakby się patrzy, to nie tylko on jest dosyć nagi.
A kto jeszcze?
Moja serafia też nie... Jak to jest? Nie schroni? Czekaj, jak to, jak to, jak to było to słowo?
Nie ma za na sobie zbyt dużo ubioru.
No, o to chodziło, ale to miałem tak powiedzieć tak bardziej... Dyp, nie, nie dyplomatycznie, tylko retor... No, a, dobra. Nie ma na sobie ubioru. To już <laughs> Na tym skończmy. Nie będę się... Nie będę mówił innych rzeczy, bo się jeszcze pogubię. A więc ja, jak, ja tutaj będę czekał na Viriana, a Virian sobie tam pójdzie.
I te zaprowadza... O, Boże, prowadzimy go do Tyrfasul. Czyli tutaj wchodzimy w tą bramę. On już jest cały spokojny. Idzie se powoli. Yy, I daje nam nagrodę. O, <laughs> nawet dostałem yy, setowy item, ale to nieważne.
No nie żartuj.
Przypadek. I teraz możemy z nim no, znowu porozmawiać. Kontynuację podróży. Yy, I tym razem prowadzimy go na skraj lasu. I tak naprawdę już wcześniej mogliśmy go zaprowadzić na skraj lasu, ale wtedy to, to zadanie nie powiodłoby się tak, jakbyśmy chcieli.
No. Tam idziemy, a nie na dół? Znaczy nie do góry?
Na dół?
A, widzisz, wszystko mi się miesza.
Na południe?
Nie mów mi o kierunkach świata, bo już całkowicie nie będę wiedział, gdzie mam iść.
<laughs> Gdzie on się zgubił?
Ja jestem z tyłu. Nie, ale to, to, to trzeba uważać, bo to są kusicielki, mogą go jakieś skusić i co wtedy będzie?
No na szczęście my jesteśmy kobietami niezagrożone. Kusicielki.
Na nieszczęście. Ja mógłbym być z chęcią skuszony przez taką kusicielkę.
Oj. Dobra, nie skomentuję.
Ale w takim wypadku musimy uważać na nasze tyły, bo on tak za nami chodzi, a on jest facetem wśród nas.
A ty nie, a to ty jesteś kusicielką?
No, moja serafia nie gustuje w facetach.
O,
Moja to jest taka feministka całkowicie, tylko kobiety.
dobrze idę?
No nie no, wracasz tą drogą, co szliśmy.
No, i dobrze.
Gar... O, runka.
O, i tutaj mniej więcej już się będzie kończyć nasza podróż z Jaquirem, ale będzie to tylko po, pozorne rozstanie.
Tak, zmierzamy do końca, musimy się z wami pożegnać. Mamy zamiar popełnić grupowe samobójstwo.
No i tutaj się z nim będziemy rozstawać. On nam dziękuje. Do...
A masz, dzidę. A masz, a masz, a masz.
<laughs> e, no właśnie widzę.
Patrz, jak go przebiłem normalnie. Za to wszystko. Patrzył mi się w dekolt.
To jest koniec e, pierwszej części tego zadania. E, oczywiście, żeby wykonać drugą, musimy najpierw wykonać pierwszą. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. E, jeśli jesteśmy tak jak ja, e, Demoniczną wiedźmą, bądź jeśli mamy y, postacie,
Umiejętność... Daj mi, ej, daj mi to powiedzieć, ja to, ja to chcę. Jeżeli mamy możliwość jakąkolwiek e, przemieszczania się pomiędzy wodą i niedosiągalnym terenem, w tym wypadku musimy uważać i przejść przez ten most, a nie w żaden inny sposób.
Against this riffraff.
Czyli tak jak ja, proszę bardzo, bierzemy przykład z Lorkaina. O, o, o. I tak wszyscy z drużyny. Jeżeli mamy więcej osób, bo na przykład gramy też na internecie, to przechodzimy przez most, a nie skaczemy.
czyli reasumując, nie mogę zrobić takiego czegoś, bo wtedy nie aktywuje mi się druga część zadania. I to by było na tyle w tej, w tej części, także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się.
Ale to już jest koniec.
Tak.
No szkoda. No, no dobra, no to się trzymajcie, no. <laughs> Dziękujemy za obejrzenie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i penetrujcie Ankarię razem z nami.